18 października w naszej szkole miało miejsce ważne święto. Uczniowie klas pierwszej A i pierwszej B zostali oficjalnie przyjęci do społeczności szkolnej.
Ślubuję uczniem być prawdziwym, w szkolnej to przygody skarb. Hej, pierwszaki, chodźmy raz, uczmy się razem cały czas. Hej, pierwszaki, chodźmy raz, uczmy się razem cały czas.
Po odśpiewaniu hymnu państwowego złożyli oni uroczyste ślubowanie na sztandar szkoły.
Czy ślubujecie dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły?
Ślubujemy!
Czy ślubujecie być dobrymi kolegami i koleżankami?
Ślubujemy!
Czy ślubujecie sumiennie wykonywać obowiązki ucznia?
Ślubujemy!
Czy ślubujecie swoją nauką i zachowaniem sprawiać radość rodzicom i nauczycielom?
Ślubujemy!
Czy przyrzekacie pomagać słabszym i młodszym od siebie?
Przyrzekamy!
Następnie pani dyrektor Joanna Kuźma dokonała uroczystego pasowania ich na uczniów Szkoły Podstawowej z oddziałami integracyjnymi nr 4. Pierwszaki w odświętnych strojach razem ze starszymi kolegami i koleżankami z klasy czwartej A odważnie recytowały wiersze.
Z wielką dumą i radością szkolną ścieżką wkraczamy. Mamy książki i zeszyty, kredki, farby, temperówki.
Wokół wiele starszych klas uśmiechem witają nas.
A dyrekcja w gotowości wita w progu wszystkich gości.
Wielkim ołówkiem na naszym ramieniu dziś będziemy pasowani.
Nasza pani uśmiechnięta, bo stajemy się uczniami.
Dali się też poznać jako wspaniali wokaliści, głośno i entuzjastycznie śpiewając piosenki.
Na podwórku się bawimy, każdy w sercu Radość ma. W sali pięknie się uczymy. Każdy wszystkich dobrze zna. Czyta.
W tym wyjątkowym dniu uczniom klas pierwszych towarzyszyli rodzice, którzy z dumą oklaskiwali swoje pociechy. Na pamiątkę ślubowania i pasowania na ucznia dzieci otrzymały dyplomy. Była też okazja do wykonania klasowych zdjęć do rodzinnych albumów i kroniki szkolnej.